Cześć drodzy widzowie, jesień na stałe zagościła już w naszym kraju, więc całkiem świeże info dostaniecie. Wieje okrutnie, dlatego się schowałem tu pomiędzy domkiem <laughs> narzędziowym a przyczepą. To będzie taki krótki film, podsumowanie tego, co się udało zrobić jak dotąd w tym sezonie. Powiem, jakie są plany kolejne na zakończenie tego sezonu, co będzie zimą i pokażę Wam przede wszystkim, jak wygląda ten magiczny trawnik, który podobno miał mi nie wyjść. Tak, to już zdradzam trochę tajemnicę. I zrobimy update, tak zwany obrządek po działce. Króciutki dzisiaj taki film podsumowujący. Wieje okrutnie, tak jak powiedziałem, więc może być tak, że będę dźwięk musiał po prostu dograć, ale będę się starał mówić głośno, to może nie będzie takiego buczącego od wiatru efektu, mimo że mikrofon mam z tym takim kłakiem, który zabezpiecza. Lecimy! Wiele osób zastanawia się, jak wygląda mój wspaniały trawniczek eksperymentalny, który nazwałem trawnikiem bezobsługowym, dlatego że z zasady ma być taki, że mam go tylko raz na jakiś czas kosić i służyć tylko do rekreacji. Nie musi być idealnie równy, nie trzeba chodzić z nożyczkami. Podobno miał nie urosnąć, nic się z tym nie miało nie zadarzyć. Nie wydarzyć, przepraszam. Zobaczcie, co się stało po 3 tygodniach od przeorania pierwszej części działki i co urosło. To było tydzień temu robione i na szczęście po tym, jak tydzień temu to zrobiliśmy, spadł intensywny bardzo deszcz, wyrównał to i tu już generalnie wszędzie rośnie trawa. Nieduża, bo teraz nie jest okres intensywnego wzrostu trawy, ale jednak, moi drodzy, rośnie. I ten placek o tutaj musi sobie swoim tempem oczywiście urosnąć. Ale zobaczcie, co się dzieje tutaj. Ten fragment był 3 tygodnie temu orany. Tu, 4, 3 tygodnie temu. Tu i tam. I tu mamy gęstą, konkretną trawę. To jest po prostu jeden wielki konkret. I to nie ma znaczenia, czy była ziemia dowieziona, czy tylko przeorana. Jest naprawdę rewelka. Strasznie wieje, więc staram się krzyczeć. Tu, gdzie był drugi etap robiony, czyli tu, również urosło. Nie widzę jakichś specjalnych różnic, no trochę tu jest wyżej. Tu był etap pośredni, też jest tutaj pełno trawy. Oczywiście są większe i mniejsze kępki, ale są równomierne. Jak się przyjrzymy, to tutaj są małe też.
Więc niedowiarki, trawnik rośnie. Następna rzecz to moje rabaty, na których są jeżyny i czarna porzeczka. Deszcz mocno to rozlał, ale słuchajcie, pięknie się to przyjęło. Puściło, rozłożyło listeczki. To są jeżynki, tu jest jeżynka również. No już tu widać ewidentnie, że czarna porzeczka sobie bez problemu radzi. Naprawdę są solidne te... No złap, nie złapię. Tu mamy kolejną jeżynę. Jeżynę. Czarną porzeczkę. Nie no super, po prostu zobaczcie, tu świeże listki popuściło. Te anomalie pogodowe w Polsce to jest szok. Tu to samo, tu to samo i dwie porzeczki. Przyjęło się to rewelacyjnie. Zobaczmy zatem, jak moje drzewka, sosenki. Po iglakach to nie widać generalnie, czy im jest źle, czy dobrze. W każdym razie wygląda tak, że ten się przyjął i ma się całkiem dobrze. Więc rośnie. Sprawdzimy. Solidne igiełki, nie sypią się. Czyli mu się nic generalnie nie stało. Tu mamy takiego mniejszego iglaczka. Też nie widzę, żeby się źle zachowywał. Sztywny, dobrze siedzi. Jest okej, mi się zdaje. No i teraz te słynne koniki, które ja nazywałem konik, a to jest, ktoś mi napisał w komentarzach, to jest świerk konika, conika, podobno jakieś choroby to atakują. W każdym razie mam nadzieję, że nie zaatakują tego mojego. Zobaczymy, jak to się tutaj przyjęło. Wygląda, że jest ok, zobaczcie. Też ładnie tutaj sobie to siedzi. Wygląda no tak sztywno. A co tu się sypie? A, to jakieś paproły z tego się sypią. Ale to nie jest żadne uszkodzenie. To są nasiona tych traw, jak sypaliśmy. Już myślałem, że to się nie przyjęło, ale ładnie siedzi. Jest ok. Tu jest drugi, większy. On tu trochę wylniały jest, ale on taki był, jak przyjechał, więc widocznie on musi swoje odchorować od posadzenia. A się trzyma, też jest ok. Najgorzej jest z brzuską, bo przeżyła na szczęście, ale jest trochę zmarniała ze względu na to, że tutaj nie było wody zaraz po tym, jak była posadzona. Liczę na to, że ta woda ją teraz już się przyjmie. Zaraz ona pogubi liście już do końca na zimę i powinna wiosną ruszyć i się ładnie przyjąć. Zrobimy jej taką jeszcze taką palisadę, żeby się dobrze trzymała. Już kupiłem. Nawet kupiłem więcej, bo musicie wiedzieć, że będziemy tutaj jeszcze sadzić za kilka odcinków. 24 października chyba mi przywiozą dopiero. 6 drzewek i te 6 drzewek trzeba będzie również posadzić i zabezpieczyć.
Pokażę wam palisadę. Tu już kupiłem za grosze palisadę. Będzie utrzymywała wszystkie drzewka przez 2-3 lata, bo tyle musi być wspomagane drzewko. Więc będzie taki bajer do trzymania drzewek. O, proszę bardzo, różyczki są, naprawdę się przyjęły. Listków popuszczały, ładnie się rozkrzewiły. Piesek. Elcia, przechodź. Tu jest teraz atak miłości psa. O, ładnie się rozkrzewiły, jest super. Naprawdę. Trzy różyczki przyjęły się ładnie. Tu to jest generalnie hit z tym trawnikiem. Tu w tym miejscu urósł taka gęściocha. Tam oczywiście mniej, a sadzono w tym samym momencie. Nie wiem, o co tu chodzi. Ja tutaj nawiozłem ze dwie taczki tej ziemi. Więc może to ma związek z tym. Zobaczcie, jaka to jest gęściocha. Normalnie już do koszenia by się nadawało. Trawnika w tym roku nie będę kosił, dlatego że to jest bez sensu. Zrobimy to na wiosnę, jak on jeszcze bardziej zgęstnieje i będzie taki, wiecie, zbity. O, a tu mamy te cisy. Oczywiście ta moja alakora zarosła trawą, przebiło, bo nie było agrowłókniny, ale to nie problem. Niech sobie rosną tak nawet w trawie, mi to nie przeszkadza. Albo się tam jakąś korę potem dosypie. Więc wszystkie trzy cisiki się bez problemu przyjęły. No a teraz najważniejsze, moi drodzy, jak się ma ten mój pseudoskalniak. Zaskoczę was. Też dobrze. Proszę bardzo. Tak wygląda skalniaczek. Rosną te rozchodnieczki, rozchodniaki, nie pamiętam jak to się nazywa, ale to jest ładne generalnie. Więc to pięknie sobie rośnie. Jest super. Kupiłem nową do podlewania z wieloma funkcjami. Nie zdjąłem tytki oczywiście. Ale tam to się rozpadło. Za tanie było. <laughs> Na zakończenie znowu się schowałem, bo cały czas wieje. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak się nagrał ten dźwięk, który słyszeliście w całym filmie, więc dopiero się dowiem przy montowaniu. W każdym razie, jakie są plany w tej chwili z tej działki? Zobaczycie jeszcze film z prawdopodobnie kopania szamba, więc to będzie... Nic na razie nie będę więcej mówił, bo dogrywam tematy, bo na działkach tutaj można mieć szambo, ale to wam w tym konkretnym filmie opowiem, jak mieć szambo na działce, jakie są pozwolenia, zgody i tak dalej, etc., etc. To będzie tematem oddzielnego filmu, to tylko za mała zapowiedź. Będzie film z sadzenia 6 drzewek, bo teraz będzie odpowiedni okres na sadzenia 6 sporych nawet drzewek, szczerze mówiąc, bo zamówiłem dość duże, 2 i 3 i prawie 4-metrowe. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
I co? Z działki potem po tym filmie z sadzenia drzewek trzeba będzie sezon praktycznie, można powiedzieć, zakończyć. Dać działce sobie żyć tutaj swoim zimowym trybem. Ja tu oczywiście będę przyjeżdżał i jakieś tam krótkie filmy, update'y z zimowych prac przy drzewkach będą umieszczane. A na zimę i późną jesień i zimę zapraszam do oglądania moich poprzednich filmów, ale też będę wrzucał swoje standardowe poradniczki, takie, którymi zasłynął mój kanał. Mam parę prac zaległych, które muszę zrobić. Będą to przede wszystkim prace remontowe. Mam chyba 3 łazienki do zrobienia w rodzinie. To będą różne, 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 różne projekty, więc postaram się, żeby te filmy były takie, żeby nie wyglądały tak samo. No i będą standardowe, tak jak powiedziałem, poradniczki, więc dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania i oglądania innych moich produkcji. Na koniec jeszcze chciałem bardzo podziękować wszystkim widzom za pozytywne komentarze, za negatywne też, ale za pozytywne, że mi podpowiadacie wiele rzeczy, na których ja się nie znam, robię pierwszy raz. Między innymi z obornikiem była też podpowiedź fajna, dziękuję, nie pamiętam, przepraszam komu, ale zbiorę kiedyś może i zrobię taki film, podziękuję wszystkim. Także przysyłajcie mi porady, ja chętnie korzystam, uczę się też razem z wami, w końcu jestem amatorem. Także dzięki, do zobaczenia, cześć!